Dobra, jest live. Jest live.
Dobra. Ej, możecie dać go to?
Niech Kubx pierwsze ten. Niech Kubx pierwsze zacznie.
O, bo on nagrywa live'a. Ej, ale Kubx, dlaczego ty masz ten z Rocket League'a? Live wbijaj.
Czekaj.
Ej, ja wysyłam ci, Szybek.
Chwila.
Co?
Wysyłam ci live'a jego.
Dajcie mi chwilę, zaraz przyjdę.
Halo?
Halo.
No. Ten, Kubx, rozpocznij grę.
Czekaj, zaraz przyjdę. Daj mi chwilę.
Szybek, weź dołącz na live'a jego. Nie, Jezu, muszę restartować.
Ile osób?
Bo on odpalił live'a.
Dobra. Mikołaj, rozumiem dalej.
Czekaj. Dobra. Napisałem wszystko.
Jezu, ej, dlaczego mnie
Co? Szybek? Szybek.
Czytało mnie przez chwilę.
Czy to wczytało? Aha, bo Kubx chyba rozpoczął. Cholery, nie mogę dołączyć. Quantity player 1. Fuck.
Ile jest osób na live'ie?
5.
Na chwilę.
Go, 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 go. Ej, no rozpocznij to wreszcie.
Czekaj, chłopie! Jezu. Musi pierwszy Kubik zwrócić. Pewnie z kibla. Albo pije mleko.
No nie, jest już.
Nie no, on jest już.
O, już jest. Wreszcie. Dobra, to ja daję go to.
Dobra, kod dostępu Kubx i dajcie goto.
No to weź odpalaj to.
Weź ten mój komentarz po prostu. Weź mój komentarz, kod Kubx ty.
Już, czekaj, już.
Kubx to jest kod do customów, weź ten. O, pomyliły się trochę.
O, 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 o.
Dobra, weź Kubx, to jest kod do customów. Ten, szybki.
Ej, dlaczego taki...
Czekaj chwilę.
No i nie mogę.
Ja też.
No chwilę, bo ja jeszcze nie zacząłem.
I kupię.
Szafkę pokazać? No. Polska szafka moja. Tak wygląda, czekaj. Zeskroluję tak.
Masz Travisa?
Nie mam. Nie gram. Nie gram takiego, nie grałem od takiego sezonu.
Kurde.
Tu macie kod Kubx, tutaj. Tutaj klucz dostępu musicie wejść, żeby no mieć customa.
Pokaż szafkę.
Ej, on ma Renegade Raider playernikową.
O, mam kłaty
Ej, sorry za jakość.
Player 2.
Dobra.
Dobra.
No wiem. No kurde, Żelek, wiem, że to ty.
Odpowiedź Unreal, w jakim jestem?
Weź. Żelek, wiem, że to ty.
Żelek.
Nie musisz mówić.
Co to jest?
Wiem, że to ty. Sorry, mama odkurza w pokoju.
Ale kto to jest?
No Żelek to mój kolega z klasy. W sensie nie z klasy, tylko no.
Ale...
No. Weszłeś na customa?
O, mogę ukryć użytkownika.
Żelek, weszłeś na customa? Żelek, weszłeś na customa?
Ej, dobra, odpalajcie ten Fortnite'a custom. Kod pocztowy.
Czemu? A z kapsloka masz? Region jaki? Aha, jedziesz do fryzjera za chwilę.
Europa. Region Europa.
Nie no, minutę.
To Kacprowi powiedz, że ten, że prowadzę live'a z customa z Fortnite'a. Weź mu powiedz.
Kuby.
Ja cię muszę zasubskrybować, kurde.
Ty. Jezu, no! Ten telefon jest zbagowany, laguje się przez tego Brauna.
Aha, zero osób, kto by się spodziewał.
Ja pierdzielę.
Ej, jakby co to ten, to... Ej, Kubx, możesz dać trochę większy ten kod Kubx?
Ale że co?
Trochę większy, nie wiem. No bo jak się to nazywa? Kod Kubx jest za mały i gówno widać go.
Może być?
Ej, dobra, odpalaj.
Cóż, trudno. Odpalam.
Przygotowywanie mam.
Super.
Preparing. Ej, a słychać to?
Wyciście się! Wyciście się. I to robimy tego. Robimy małego Kubx mówi.
Dobra, wycisz się, Szymek.
Wyciście się.
Podgłoś sobie telefon tylko.
Dobra, wszyscy są? Tak. Kubx mówi, lecimy na szermiercze sady. Czyli piesik wielcy, czy coś takiego.
Lecimy na farmę po prostu.
Zamknij mordę! Ej, dobra, chyba kończymy tego streama. O, siema.
Kubik, zabijemy się?
Ej, nie. Dawajcie testujemy jakieś, nie wiem, różne glitche czy coś.
Nie bijemy się, Szymek. Jest.
Dawajcie próbujemy jakieś dziwne glitche.
Okej. Dobra, to dawajcie kotwiczkę. Dajcie kotwiczkę. Bierzcie jakąś kotwiczkę. Znajdźcie broń, zabijmy bossa. Może w sejfie będzie kotwiczka, bo ja wiem, że jest.
Ej, ktoś z was ogląda tego, ten... Live'a?
No?
Aha.
Dobra, ale ja się mega boję, że zaraz ten.
Lego.
Dobra, ja te boty. Te boty to są boty. Ej, ja wiecie, co ja teraz powiedziałem, że te boty to są boty. Ja jestem paketosek.
Ej, chodź Kubix, chodź.
Czekaj, chodźmy do wody.
Szymon.
Spróbujmy, chodźmy do wody, bo ja chcę coś zrobić. Idziemy do rzeczki.
Szymon.
Idziemy do rzeczki.
Dobra, bo mi się zbagował w Messenger.
Ej, chłopie! <laughs> Ale dobra, weź wyłącz tego live'a, Kubix.
Ja chcę normalnie grać, ja chcę normalnie grać, ja chcę normalnie grać.
Aha.
Gramy normalnie, gramy normalnie.
No, witam Kapi. Ktoś jest na live'ie, tyle powiem. Nie ma.
Elo.
Gramy normalnie, jakby co.
Ej, czekaj, czy ja naprawdę mam okładkę z Rocketa? Jakiego masz glitcha, mordo? Weź mi powiedz. To przetestujemy. Zobaczymy. A i sorry za chujową grafikę, po prostu nie umiem lepszej ustawić.
<laughs> Taki streamer.
A, przepraszam za jeżeli jestem goły i będę przeklinał. To co jedno słowo.
No, to jest mój kolega.
Przepraszam za mnie, że jestem taki ułomny i głupi. I mam ADHD 10 stopnia, więc nie mogę usiedzieć w miejscu.
Ej, szkoda, że usunęli te katany. Bo
No.
Nie no.
byśmy zrobili tego glitcha, co się leci w powietrze.
A no, wiem, o co ci chodzi.
Jak usunęli?
Bo Szymon to zrobił. Jakby co, to Szymon to jest drugi kolega, co jest po prostu moim kolegą z klasy i ten poprosiłem Kubiksa, żeby zrobił customy i ten zrobił customy i gramy właśnie tak.
Dobra, ja się biję normalnie. Gdzie wy jesteście w ogóle?
Nie, nie bijmy się.
Nie wiem. Jezu.
Kiedy skończysz?
Szymon to spod komina. Ja jestem w wakatach.
Momenty malutki. No to taka duża, że mi się nie widać.
O, dziękuję.
Co to film?
Ej, wiecie? No.
Dobra, sorry, bo mama mi mówiła, żebym na bieżnię poszedł trochę.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
A co ty masz bieżnię w domu?
<laughs> No ja mam bieżnię, stary. Że ktoś postawi schody na tobie i przechodzisz na sprincie. A masz może jakiś filmik? Czekaj. Ktoś postawia na mnie
Gdzie ty jesteś w ogóle, Kubix?
Nie wiem. Ja jestem koło Jarczuk.
No to Mikołaj obserwuj mnie, może go pokonam.
Dostałem internet.
Ale dead na pewno prędzej.
Gdzie on jest? Gdzie w ogóle jesteś ty?
Mikołaj już deadł.
Aha, ty gdzie jesteś?
Ja bym mógł dołączyć.
Ej, Kapi może z nami zagrać tego, customa.
Kto?
No Kapi jest na live'ie. Zara może z nami zagrać ten, tylko se zagram z tym.
A ty masz medalion.
Nie zwracaj się tam na moich rodziców.
No co?
I to przekleństwo.
<laughs> Wiedziałem, że zaraz tak będzie.
O!
Krakena ci zbiłem.
Wypieprzaj. Wypieprzaj diable ode mnie. Bawisz się Play-Doh w domu.
No to mogę potwierdzić, nawet kiedyś plastelina zjadłem, wiesz?
Kurde.
A.
Zarobiście. Super mi ta wiadomość. Super. Dodała mi 10. Normalnie taka jest mi przydatna. <laughs> Taka jest mi przydatna do życia, że... Krakersiki moje ulubione. Wpierdzielam dzisiaj ogonek. Ja 1 HP miałem.
<laughs>
Ej, dobra, niech ten Kacpi dołączy do rozmowy, nie wiem. Dobra.
Mikołaj, Mikołaj, mówię ci 10. raz, rozłącz się i dołącz.
Ale jesteś? Ty, Kapi jesteś?
Okej.
Kapi. O, dobra.
Już.
Ty kuj.
Dobra, kod ten. Kod klucza to Kubx po prostu.
Wiem, bo ja mam już.
Ja tak.
Chcę, byś mi szeptał.
Dlaczego ja mam znajomego, który się nazywa Tościk 1337?
A ja mam płynnego tosta w znajomych.
Ale wiem, ale ja mam takiego zjebę.
Dawaj go to, Kubx.
Jakiego? Jeszcze pokasi.
Ach.
Ja pierdzielę.
Dobra, cztery osoby są. Dobra, ja zaczynam i idę na klopa szybko.
Okej. Dobra. Jestem. Dobra. Ale customa?
Ej, Kapi, a jak się nazywasz w Fortnite, to cię dodam. Kapi, jak się nazywasz w Fortnite, to cię dodam.
O cztery osoby. Ej, dobra, nie bijemy się, nie bijemy się.
On ma marshmallow.
Nie bijemy się.
Weź mnie dodaj do znajomych, Relvet Kubx. Kasp, dobra.
Gdzie lecimy? A no dawajcie Kubx mówi.
Ty nie ma.
Co? Gdzie lecicie?
Nie ma. Lecimy znowu na szermiercze.
Ja farma.
Ja też farma.
Ej, nie bijemy się.
Dobra. Że jakiegoś takiego już mam. Nie wiem, nie widzę nikogo. Siema, siana. Dobra, ja idę wypić szota na górę.
Ja mu jej najwięcej ubiłem kilofem.
Ah, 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 ah. Ile mają HP? Poleciał!
Bijemy się czy nie?
Nie, nie bijemy się, tylko Kubx zabija bossa.
Ja biorę medalię.
O, 1 HP mam, pomocy! Pomocy, 1 HP mam.
Serio?
No serio.
Ej, bo serio on ma 1 HP.
Błagam, coś do leczenia. Jest.
Dobra, ja... Siema!
Jest.
<laughs> Nie no co za...
O, siema. Marshmallow.
No co za chu. Ten...
Weź se.
Robimy znicze na komentarzach.
Jak zliczę.
Nie.
No Szymon dead.
Aha. Przez bota. A ja cię nie mogę dodać, Kacper, nie?
Znicz.
A ty mnie spróbuj. Napiszę ci.
Dawaj marshmallow. Dawaj marshmallow.
No, dlaczego nie mogę zobaczyć tego twojego skina twarz?
Weź mu dupę.
Nie.
O, jest! Mam. Czekaj. Gdzie ja go teraz mam? Luki, Luki, Lukeo, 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 Lukeo. Kacper jest. Wysłałem mu zapro. O, siema. Masz mikro?
Ja nie mam mikro.
Dobra. Du, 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 du. Mr. Bombastic. O, to nie moje. Dobra, jestem haja, naprawdę.
Co wy robicie?
Jestem twoim pączkiem, jestem twoim pączkiem, jestem pączkiem twegoż.
Grahanką.
Mikołaj, zapierdziel marshmallow pompę w łeb.
Nie.
No.
On ma 100 HP tylko. Proszę. Jak dasz, to ci dam 5 zł.
Nie, nie słucha się na razie.
Ile?
5.
Ale po co mi? Mi do automatu 5 złotych, jak i tak ten. Jak i tak ja się tym razem
Halo, słychać mnie?
O! Jest, jest, czekaj!
dostanę automatiku.
Mikołaj, bądź cicho.
No.
Siema.
No i będziesz miał więcej.
Co?
I będziesz miał.
Czekaj, bo mi koledzy gadają se na Messengerze, daj mi chwilę, wyciszę ich.
Okej.
Dobra, można gadać.
No. Siema.
Elo.
Pa, mi o to chodziło. Stój na razie.
No.
Stój bardziej o tak tutaj.
No.
O tak gdzieś. Do tyłu. Do tyłu chodzi, że do mnie.
A.
Dobra. Nie wiem, czy to działa. Nie no, nie działa, mega. Tylko na bitwie działa. Bo ja normalnie z kolegą to działało.
A co? Aha.
No, że kolega, <laughs> jak ja tutaj stałem normalnie i gdzieś musiałem pójść, to on tak sobie zostawił mnie i sobie chodził tym.
No.
Ej, spróbuj teraz. O!
No ale to jest żółta ściana, więc nie ma co się dziwić.
Wiem właśnie. <laughs> Tak to dopiero teraz to zauważyłem.
Serio? Człowieku, ja to chyba już zauważyłem z 2 lata, jak grałem w Fortnite'a.
No.
A jak ty tego nie widziałeś, to ja przed chwilą myślałem, że ty... Kurna!
Sorry.
<laughs> Aha.
O, samego siebie zabiłem.
O! Dzięki za koronkę.
Muszę kończyć.
<laughs> Aha, dobra, nara.
Ja muszę kończyć. Nara.
Nara. O, dobra. Dobra.
Nie!
Czekaj, ile mam teraz winów? Ej, nie, jak dostałem? Dostałem!
Dostałem.
15 masz?
No.
Ile?
Ej, dobra, dobijamy mi 20 winów.
Ale jak ty to zrobiłeś?
Dobijamy mi 20 winów.
Albo mi, albo mi, albo mi, albo mi.
Dobijamy mi 20 winów.
Ja mam tylko dwa, mi 10, mi 10, proszę.
Krzykowi.
Ty ile masz?
Dwa.
Aha.
A ja mam jeden.
Dobra, znowu, dobijamy mi 20.
No ale ja sobie. A potem mi 50, no 10.
Nie.
Mi potem 10.
Albo pięć. Chłopie, to już będziesz lepszy od Xaviera.
Nie, ja chcę 10, bo Xavier ma 6.
Bo wiecie co, nie chce mi się grać w Fortnite'a.
O co?
Nie chce mi się grać w Fortnite'a.
No.
Nara.
No.